Zobacz dalszy ciąg fascynującej wyprawy w poszukiwaniu najdziwaczniejszych, najśmieszniejszych, najwytworniejszych, największych, tych najbardziej wysmakowanych i tych z największym polotem kolekcji.
Jeżeli ci to kręci, na pewno znajdziesz coś ciekawego dla każdego.
Niezaspokojony w swych poszukiwaniach Michael Moritz zaprasza na nowe odcinki swojego programu. Kolekcjonerzy, nowy odcinek jutro o 17:00. Nowe odcinki niezwykle pracowitego programu.
Mój strój świadczy o tym, że moje wystąpienie będzie drastyczne.
Oto facet, który żadnej pracy się nie boi.
Teraz absolutna niespodzianka. Naszym zadaniem będzie to posprzątać.
Przemysław Dżadża Frankowski zaprasza.
Dałem z siebie wszystko.
Prawdziwa gratka dla kanapowych leni. Samo się nie zrobi. Nowy odcinek. We wtorek o 17:00 w Polsat Play.